Cześć, z tej strony fomeber. Witam was w 23 odcinku gry Star Wars Jedi King Jedi Outcast. Ostatnio dla przypomnienia skończyliśmy w misji 16, której, jak pamiętacie, mówiłem, że nie lubię, no bo są te głupie lasery. No i dobra, no i będziemy ją kontynuować. Może mi się uda ją skończyć. <clears throat> Tylko teraz tak patrzę. Gdzie jest Speed jest? Bo fuck. Bo tam jest jeszcze laser. Ja nie wiem, kiedy on się uruchamia. I czy w ogóle się uruchamia. No zaraz, zaraz spróbujemy, zobaczymy. No właśnie. No i on tutaj się uruchamia, jak my przybiegniemy. I teraz pytanie, jak ja mam to przejść? Prawdopodobnie muszę tam jakoś przejść. Chociaż nie wiem jak i po co. Ja tutaj pamiętam, że kiedyś właśnie wchodziłem. No czemu to mnie zabiło? Ja nie mogę. No dobra, widocznie to duże promieniowanie naokoło wytwarza. Ale tam widzieliście, jak sami właśnie widzieliście, było przejście. Więc już tam idziemy. O, właśnie tu. I tu pewnie znowu będą lasery. Tam mamy dojść. Tędy w sumie nigdzie nie dojdziemy. Jeszcze raz poczekamy. Teraz szybko, szybko. Fuck. Oh. Fuck. Czekajcie, zasejwuję, bo naprawdę tutaj w każdej chwili można... Tu już nic nie ma. Zaraz. Nie. <laughs> Nie. Wróciliśmy się do początku. No słuchajcie, masakra. Dobra. Więc gdzie ja mam iść? To jest pytanie. To jest dobre pytanie. W tym momencie, no nie? No teoretycznie jakoś się tam powinienem się dostać. Czekajcie, tam nic nie ma na końcu.
Może sprawdzimy. Ale mi się wydaje, że coś tam jest. O fuck. Dobra. Wbiegłem za wcześnie, ale... O! Właśnie, tutaj jest korytarz. No i teraz coś dalej porobimy. O właśnie. Teraz szybko wyłączyć ten szajs. Jest! Maszynka. To osłonka. Tutaj nic. Dobra, wreszcie wyłączyłem ten szajs. Tu nic nie ma, co nie? Nie. Tu też nic nie ma. <clears throat> Teraz. Aha, tu też nic nie ma. No to tutaj idziemy w takim razie. A nie, już wiem. Wow, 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 co on robi? Dobra, ale w takim razie już wiem, gdzie muszę iść w tym momencie. Tutaj muszę iść. Czekajcie, gdzie to było? Bo teraz muszę iść, wejść w jakąś dziurę w suficie. O, to będzie tutaj właśnie. Tu, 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 tu. Tutaj działa? Ten laser? Nie. O, przestraszyłem się. Teraz tu muszę. Tak, i teraz tutaj właśnie te lasery nie działają. O fuck. No dobra. Tak, no i skakanie. Aha, i tutaj są lasery już. Aktywne. Dobra. Save. Chociaż... Czemu one nie działają? No dobra, nieważne. W sumie lepiej dla mnie, tylko że coś mi nie idzie do skakania. Nie, bo pamiętam, że one były aktywne. Fuck, fuck. Ah. No. Dobra, może po ścianie. W ten sposób. No, ciekawe. Dobra. Jakiś problem ze wskoczeniem, no nie. Ale w ogóle co mi da wejście na górę? Skoro już tutaj... Wow! Uaktywnił się przed chwilą. Albo miałem buga. Fuck, jeszcze spadłem. Czekajcie, muszę się uleczyć. Ale widzieliście to? Uaktywnił się. O, teraz działają. I w ogóle mam leczenie na wyższym poziomie, w tym 16. O, tam musimy się dostać. Tylko teraz to najlepiej tu skakać. No, come on, laser, come on.
W ogóle jak to tutaj działa? A, najpierw to, za chwilę będzie drugi. Teraz mogę bezpiecznie tu wskoczyć i za chwilę będzie teraz trzeci. Tak, o fuck, i teraz mogę wskoczyć, tylko muszę się pospieszyć, bo mnie to... O! No dobra. Nie wypowiem się na ten temat. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Tam, dobra, mignęło. Najwyżej za chwilę padnę. Fuck. Dobra, poczekamy, aż tutaj mignie. Okej, mignęło. No tak, tylko teraz mocy nie mam. O, jakie to jest wszystko trudne. Spróbujemy. O nie. Fuck. Dupa. Jeszcze raz dupa. Męczyć się z takim miejscem, no nie. Ale uwierzcie mi, naprawdę ciężko jest tam wskoczyć. Dobra, jak tylko tam skoczę, to muszę się uleczyć. Obowiązkowo. Dobra, save'a tu zrobię, bo naprawdę... Bo tu w ogóle ta ściana tak głupio jest zrobiona, cholera. Nie, no... Nie ma po prostu jak wskoczyć. W ogóle... Co to jest? Przecież przed chwilą zapisałem. O, nie mogę. Przecież... Tu... Fuck. Nie. Load. No, dzisiaj troszeczkę tych loadów będzie i save'ów. No ale tak jak mówię, ta misja, no widzicie sami, jest strasznie głupia. No... Czego tam wskoczyć, kurde, nie... Nie chcesz. Ja wiem, że ja źle skaczę, ale innego sposobu tutaj nie ma na wskoczenie tam. Nie wiem, spróbuję jeszcze raz od ściany. W ten sposób. Okej. Dobra, teraz musimy się leczyć. O, widzicie? I teraz jak się leczę, on nie kuca i nie chowa miecza. Także to jest znak, że mam na bardziej zaawansowane już leczenie. Póki mi się moc ładuje, to się napiję herbatki. <clears throat> Jeszcze raz się tutaj uleczymy. Dobra, myślę, że będzie starczyć. Save'a zrobimy, że wreszcie tutaj wskoczyłem. Oh shit, to też pamiętam. Tutaj na dole ktoś jest? Chyba nie. Tak, my tutaj na dół musimy zeskoczyć.
Tylko jak ja mam to <laughs> zrobić? Tak patrzę. Przejście ogólnie jest tam. O, tam jest klon w ogóle idzie. Dobra, już po nim. Aha, tutaj jest rura. No tak. Nie zauważyłem. Pyk. Pyk. I teraz musimy się przedostać na drugą stronę dołem. I siop. I teraz tutaj. O fuck! Fuck. Fuck. A. Mam buteleczki leczenia. Jedną! Uleczymy się może. Lekko. Nie usłyszeli. Fuck! Po raz kolejny zleciałem. No. A. Chyba mnie zauważyli, bo coś biegają chyba. Chociaż, nie wiem. No ta! O god. Lecz się póki możesz. Tutaj apteczka, skorzystam. Ale jeszcze leczenie zwykłe, znaczy mocą. Tam, o tam mam iść, okej. A tutaj nie przejdę? <laughs> Ciekawe, no miejsce jest dla mnie, ale nie przejdę. No dobra. Nie czepiamy się. No. Coś mi dzisiaj kiepsko idzie to skakanie. I teraz co? Na drugą stronę, tak?
Those reborn give me the creeps. Me too. I hate the blank stare on their faces. I just try to stay away from them. The rebels don't stand a chance against them.
Trochę nie wyszło mi z tą błyskawicą. No ale to właśnie oznacza, że błyskawica w dalszym ciągu jest na średnim poziomie.
O, dobra, mamy tutaj sporo. Tutaj ten jeszcze tutaj do nas strzela. Ale będzie go ciężko trafić. Dobra. Trafiony, zatopiony. Teraz sobie zejdziemy, tylko jak? O! Może tu? O, fuck. Kto gdzie jeszcze? A, tutaj. Uż. Dobra. I teraz tutaj muszę. Tu jest kratka, widzę. Się no przejście. Tu mam apteczkę. Tutaj broń. Dobra. Bo tutaj już powoli się nam kończy czas. Więc tylko sobie zbiorę broń i do tych następnych drzwi pójdę w następnym już odcinku. No tak, tędy też mogłem wejść. <clears throat> Tak. No i dalej będzie dalej to koło, będziemy musieli iść. I tak dalej, i tak dalej. Dobra, już skoro wszedłem. Tak, na to nie mogę wejść, to coś, co się kręci, bo to jest pod prądem i to mnie może spalić tak jak tego klona. Dobra, w sumie w tym miejscu się już pożegnamy, skoro tu już wszedłem. Tam widzę, że na nas Jedi czeka. A tam na samym końcu? Maszynka. No i była sobie maszynka. O, jeszcze jedna. Fuck. I z drugiej strony też? Tak. Okej, i tu już mam 0 amunicji. No i kończymy tym akcentem ten odcinek. Widzimy się za chwilę. No, pa.